To była trzecia edycja tego konkursu. Zgłosiło się do niego ponad 30 recytatorów z całego kraju. Uczestnicy rywalizowali w dwóch kategoriach wiekowych, od 10 do 12 lat oraz od 13 do 16.
Sześć wielkich ryb mahi-mahi wystawiło swe łby i bezczelnie wlepiło we mnie swoje paskudne czarne ślepia.
Uznałam, że spróbowałabym swoich sił w recytacji ze względu na to, że jeszcze nigdy nie brałam udziału. Po prostu uznałam, że spróbuję.
Kocham grać w teatrze, to jest po prostu moja pasja i uwielbiam to robić. I dlatego też tu przyjechałam.
Juliet z handlu babką Barbie, no a Romeo dziadkiem Kena. I tylko czasem trochę żal mi, że zwykle was w teatrze nie ma. Trochę byłem leniwy, dlatego uczyłem się, a potem jak już się skupiłem, nie było aż tak źle. Trudniej było uczyć się, jak to powiedzieć, a nie sam tekst uczyć się.
Poezję śpiewaną zaprezentowały trzy wokalistki.
Sorry Polsko, wybacz mi! Sorry Polsko, sorry Polsko, sorry Polsko, wybacz mi!
Lubię te konkursy, lubię wychodzić na scenę, to jest taka moja pasja też, dlatego jak jest jakiś taki konkurs, to zawsze staram się brać udział.
Zdecydowałam się na udział w konkursie, ponieważ śpiewanie to jest moja pasja i po prostu bardzo lubię śpiewać.
Nie ma miłości ani nie ma rozpaczy, przezroczysty świat, przezroczysty świat.
Regulamin konkursu zezwalał na wybór jednego tekstu przez recytatora, którego autorem musiał być żyjący twórca. Taki sam wymóg jest w konkursie recytatorskim dla dorosłych.
To, że się młodzi ludzie na taki konkurs zgłaszają, to już jest duże wyzwanie i odwaga, żeby wejść na scenę, wyrecytować wiersz, zaprezentować swoje umiejętności i swój talent.
Jak podkreślał członek jury Michał Kurek, sam konkurs nie jest castingiem czy egzaminem do szkoły teatralnej. W ocenie prezentacji utworu liczy się naturalność. Recytatorzy spotykają się po to, aby opowiedzieć historię różnych autorów, ale które dotyczą nas samych.
I wydaje mi się, że jak najrzetelniej i jak najlepiej opowiedzieć te treści. No i przede wszystkim, czy ten tekst jest dobrze dobrany, nawet nie wybrany, ale dobrany do tego wykonawcy.
Jury w składzie Michał Kurek, Alicja Kunert oraz Anna Brachaczek zdecydowało, że w kategorii wiekowej 10-12 lat najlepiej recytował Jan Szczęch. W kategorii 13-16 lat laureatką została Marta Bączkowska. Piosenkę poetycką najlepiej zaprezentowała Zuzanna Morawska.
Kto mieczem wojuje, ten od miecza ginie, więc nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe, kto kogo miłuje, bardziej go nie czuje, więc go nie otul czule.
Dziś rozpoczyna się konkurs recytatorski dla dorosłych. Piątek i sobota to prezentacje. W niedzielę o godzinie 11:30 rozpocznie się koncert galowy, na którym poznamy laureatów. Wszystko oczywiście odbywać się będzie w Wałeckim Centrum Kultury.